Hej, z tej strony Ziemniak i <laughs> o mój Boże, nagrywam to drugi raz, jest mi z tego powodu tak przykro, bo nagrałam takie super wideo. Nawet nie wiem, co ja mówiłam w tym pierwszym wideo i wiem, że czegoś na 100% zapomnę, więc może zróbmy sobie coś takiej listy, czy mojej mentalnej, wy sobie róbcie co tam chcecie podczas oglądania. Dzisiaj przeglądamy Miasto Karli, Grapkowice, nie w ramach przeglądu otoczeń ziemniaków, tylko takiego przeglądu, jak robiłam z miastami XAO, czyli w miastach, w których chcę grać. Jednak nie będzie z tego takiej, że tak powiem, oficjalnej serii w sensie let's playa, tylko będę wstawiać co jakiś czas update'y. Grapkowice to spokojnie rozwijające się otoczenie. Swoją nazwę uzyskało od nazwy założycieli, rodziny Grapko. Teren jest nieco górzysty, a gleby bardzo żyzne, dzięki czemu rośnie tutaj wiele drzew i kwiatów. Jest to w porządku opis. W sensie jest poprawny i jest okej dla mnie pod tym względem, że jest prosty. Jest taki... Nie wiem, jakby to ująć, bo nie chcę, żeby to brzmiało ewentualnie jakoś źle, ale ja po prostu lubię zarówno opisy złożone, które nakładają na nas jakieś takie, nie wiem, jak to ująć, wyzwanie, jakiś taki ciężar rozgrywki, ale lubię też te takie proste, gdzie mam jakby większą możliwość dyspozycji, że tak to ujmę. Nie wiem, czy to jest poprawnie. Tutaj mamy oczywiście ten sam opis, który przed chwilą czytaliśmy i przechodzimy dalej. Gryzelda zbliża się do końca swoich dni, jednak jest spokojna, gdyż zostawia los rodu w rękach swojej ukochanej córki, powinien być przecinek, Jadwigi. Jadwiga jest dumną simką sukcesu, pracuje na szczycie kariery biznesowej i niedługo stanie się, powinno być, głową rodzinnego majątku, powinna być kropka, czego chcieć więcej. Joasia uwielbia spać całymi dniami i być rozpieszczoną przez swoich właścicieli. Zbysiu uwielbia prowadzić swój miejscowy sklepik z żywnością, kocha swoje kudłate pociechy, powinien być przecinek, a do pełni szczęścia brakuje mu tylko miłości jego życia. Fafik i Mafik to bardzo przyjazne psy, lubią spędzać czas ze swoim panem Zbyszkiem. I to jest coś, z czym, że tak to ujmę, w cudzysłowie mam problem, bo tak naprawdę no, nikt moim zdaniem nie powinien mieć problemu z opisem, więc ale no, tak to można określić jakby najprościej, że nie dość, że jest to zdanie dosyć długie i można by je spokojnie podzielić na dwa i byłoby poprawne, no i do tego potem takie trochę takie dla mnie bez sensu wtrącenie o psach i ja tak troszeczkę, okej, dobra, wiecie, o co mi chodzi? Ja to wam kiedyś mówiłam, że dla mnie opis rodziny nie musi zawierać nic o zwierzętach, chyba że zwierzęta są naprawdę kluczowym elementem rodziny, gdyż no, opis rodziny ma przedstawiać główną sytuację rodziny, a to, że psy lubią spędzać czas ze swoim panem, no nie zmienia nam w drastyczny <laughs> sposób rozgrywki, tak? U Teresy już za młodu było widać talent do gotowania, dlatego teraz pracuje w gastronomii na wysokim stanowisku, jednak ona najbardziej marzy o powiększeniu rodziny. I to jest kolejny przykład bardzo długiego zdania, które teoretycznie, Nawet praktycznie jest poprawne, bo są dobrze przecinki, tylko pytanie, po co tworzyć tak długie zdanie? No i też coś, co ja na co zwróciłam uwagę, że o właśnie, bo Karla robi oczywiście swoje wideo, wiedziałam, że o czymś zapomnę, gdzie przedstawiała całe Grapkowice, więc ja mniej więcej już wiem, jak się tutaj poruszać. No i też nagrałam to nieszczęsne wideo, które się nie nagrało, więc to jest to, że przez to, że mamy tutaj biografię simów, tak, niekoniecznie opisy rodzin, znaczy na niektórych się to przekłada, na niektórych nie, to tak naprawdę ciężko jest nam określić, którzy simowie są połączeni, tak, bo równie dobrze Teresa mogłaby sobie mieszkać z paniami Grapko, tak, albo ten kot mógłby mieszkać z nimi, a nic o tym nie wiem, bo nigdzie nie ma wspomnianego nazwiska, ani jakiejkolwiek afilacji, to chyba będzie poprawne określenie. Nie wiem po prostu do czego, do kogo, jak i należą i Polska język, trudny język. Boguś potrafi godzinami lepić garnki i je podziwiać. Powinna być kropka. Szkoda, że nie poświęca tyle czasu swojej żonie. Punia kocha swoich właścicieli i lubi biegać za patykiem. Kryśka ponad życie kocha sport, marzy o własnej drużynie koszykówki, jednak na razie ledwo stać ją na zapłacenie rachunków. Do tego jeszcze wrócimy, bo pamiętam dokładnie akurat, co powiedziałam przy Krysi, ale tym się zajmiemy, jak będziemy u Krysi, bo dalej przeglądamy. Olgierd jest gwiazdą tego miasta, uwielbia być w centrum uwagi i ceni sobie dobrą zabawę. Anastazja, chcąc zapomnieć o przeszłości, przeprowadziła się, powinno być do Grapkowic. Od razu złapała kontakt z miejscową gwiazdą i dostała pracę po znajomości. Olimpia lubi spędzać czas ze swoim rodzeństwem, jednak chciałaby część tego czasu spędzać z simami w swoim wieku, bo ile można rozmawiać o kwiatkach i smokach. Gracjan lubi kolor różowy, ponieważ ten kolor przypomina mu o jego ulubionych kwiatach różach. W przyszłości chciałby otworzyć własną kwiaciarnię. Celina żyje w świecie swojej wyobraźni i uważa, że jest smokiem. I tutaj akurat to jest powiedzmy coś ala taka pierdółka, że po prostu taki mocniejszy wydźwięk tego, że uważa, że jest smokiem, no i tu robi taką powiedzmy ala groźną pozę i że smoki generalnie są czyli takie potężne i tak dalej, byłoby to, żeby zamiast kropki dać wykrzyknik, to wtedy nadaje takiej mocy. I mimo wszystko to jest taka prawda, że no nam się wydaje, że jak sobie człowiek czyta w głowie, no to Cecylia sobie żyje w świecie wyobraźni, uważa, że jest smokiem, to jest taki ten, ale mimo wszystko podświadomie inaczej ludzie reagują czytając na wykrzyknik, uważam, że to była taka <clears throat> ale dobra, idziemy do państwa Grapko, to sobie to pani Grapko. 50 lat temu Gryzelda wraz ze swoim nieżyjącym już mężem Rafałem kupili działkę na skraju tego miasta z racji, że oboje mieli fantastyczny gust i poczucie estetyki, założyli firmę architektoniczną, która osiągnęła wielki sukces i uczyniła ich najbogatszymi simami tego miasta. Zapewne może chamsko, ale czy widzicie już problem? <laughs> To wszystko to jest jedno zdanie, jedno bardzo długie zdanie. Pierwsze co, powinno się raczej pisać liczby, Znaczy, <laughs> słownie w sensie, ale to jest jakby już jak se kto uważa, bo mi nie przeszkadza. Druga rzecz. Jak dajemy taką wstawkę typu imię i tak dalej, którą zaraz potem jakby odcinamy kolejnym jakimś znakiem przestankowym, to nie robimy myślnika. No po prostu się tak nie robi. Ale idziemy dalej. Kupili działkę na skraju tego miasta. Moje pytanie. Po co przecinek? Przecinki zazwyczaj stawia się w miejscach, w których faktycznie można postawić kropkę. Jeśli zrobimy tak, kropeczka i proszę bardzo, i od razu słuchajcie, jak to teraz brzmi. 50 lat temu Gryzelda wraz ze swoim nieżyjącym już mężem, Rafałem, kupili działkę na skraju tego miasta. To jest dłuższa pauza, bez przerwy między zdaniami. Z racji tego, że oboje mieli fantastyczny gust i poczucie estetyki, założyli firmę architektoniczną, która osiągnęła wielki sukces i uczyniła ich najbogatszymi simami miasta. Tego miasta. Jak dla mnie jest ogromna różnica. Znaczy, to drugie zdanie dalej zostaje długie, ale jego długość jest na tyle spójna, że to zdanie brzmi w porządku. Znaczy wiadomo, jakby się uprzeć, można by podzielić. Założyli firmę architektoniczną, która osiągnęła sukces, nie wiem, dać kropkę i to uczyniło ich najbogatszymi simami miasta, czy cokolwiek, ale no, jak dla mnie jest ogromna różnica i to jest coś, co akurat już taki, powiedzmy, taki spoiler alert, co się, tak teraz się zwrócę akurat personalnie do ciebie, Karla, co się u ciebie często powtarza, że te zdania są bez sensu długie. Ja to nieraz mówiłam w różnych tych przeglądach, że po co? Lepiej jest oddzielać te zdania kropkami, bo lepiej jest robić zdania mniej złożone, bo wtedy jest mniejsza szansa, że się jorgniesz. To jest coś, co mi zawsze powtarzała moja nauczycielka. Nie przesadzaj z tą długością zdań, lepiej to podzielić, nie wiem, oddzielić jednym, dwoma przecinkami i potem sobie dać spokój, bo wtedy jest najłatwiej się pomylić i właśnie stworzyć zdanie, które jest niby okej złożone, bo tam, gdzie powinny być przecinki, są przecinki, ale wychodzi ci zdanie po prostu bezsensownie długie, które nie brzmi dobrze. Jeśli chodzi o same domy, to nie będę jakoś tak dużo im poświęcać czasu, w sensie, że oglądać i tak dalej, bo Karla w swoim filmiku je pokazywała i myślę, że tam się powinniście przyjrzeć, więc ja tyle powiem, że mi się podoba, ponieważ ja mam zawsze problem z dużymi domami, że one zawsze mają taką bogatą estetykę i to po prostu do mnie nie przemawia. Ten dom jest akurat bardzo w porządku urządzony. Uważam, że Karla zrobiła bardzo dobrą robotę. A no, co do samych simów, to mogę wam tylko pokazać, że mają dokładnie takie same biografie jak tam, więc no nie będę się jakby za długo nad tym rozczulać, bo uważam, że nie ma co powtarzać i że tu jest podwójna lodówka. Mógł powiedzieć, że to troszeczkę bez sensu, ale no ja znam ludzi, którzy mają lodówkę, która właśnie ma mniej więcej taki rozmiar jak te dwie lodówki i do tego miałem jeszcze jedną lodówkę, czyli to w sumie tak jak mieli trzy lodówki w kuchni i tę trzecią odpalają tylko na święta, jak jest dużo jedzenia, są. A i dla ciekawskich nie ma zdjęć, znaczy są te zdjęcia, które były wykorzystane tam w głównym opisie miasta, ale same rodzinki takich galerii, czy jakby tego ująć nie mają. I jedziemy dalej i idziemy do pani Jaworskiej, o której już <laughs> mówiłam, że się do czegoś jorgnę. Nie wiem w ogóle czemu tak teraz jak pomyślałam o tym, mówiłam o tym sobie jorgnąć, to mi teraz tak siedzi, zamiast jakiegoś żachnąć czy coś. No niestety, mimo resetu gry i wpisywania różnych kodów, pani Krysia nie chce mi się załączyć, co jest dziwne, bo wcześniej działała całkiem normalnie, więc powiem wam tylko tyle, że bardzo mi się u niej podoba, że ma te takie pod oczami, jak tak właśnie o, sportowiec i tak dalej, jak ci ludzie, którzy chodzą na mecze i tak dalej. I teraz opowiem, o co mi chodziło z jej biografią. Przypomnę, jak ona brzmi. Kryśka ponad życie kocha sport, marzy o własnej drużynie koszykówki, jednak na razie ledwo stać ją na zapłacenie rachunków. To, co tutaj jest, może nie tak, że jakoś tak strasznie nie tak, tylko jedną niewielką rzecz, którą można zrobić, żeby to brzmiało lepiej, jest wstawienie po przecinku, tym pierwszym, nie zamykaj się. Wstawienie fragmentu a najbardziej, ponieważ bez tego mamy takie proste zdanie: Kryśka ponad życie kocha sport, czyli mamy suchą taką jakby informację. Marzy o własnej drużynie koszykówki. Kolejna sucha informacja, a potem jednak na razie stać ją na rachunki. I to nam jakoś tak zaokrągla cały ten temat, ale przez to właśnie mam, przynajmniej ja to tak sobie rozpatruję, tłumaczę, że mamy tak jakby, wiecie, wypunktowane dwie informacje i zakończenie tego. I to tak brzmi dosyć słabo. A zobaczcie, jak to brzmi, kiedy wstawimy ten mały fragment. Kryśka ponad życie kocha sport, a najbardziej marzy o własnej drużynie koszykówki, jednak na razie ledwo stać ją na zapłacenie rachunków. Znaczy, no dla mnie to już tak siak najlepiej by było dać kropkę po koszykówki i jednak na razie nie stać ją na zapłacenie rachunków. Ale tak też może być, przynajmniej moim zdaniem to brzmi lepiej, bo jest to zdanie po prostu takie płynne, tak? Nie ma takiego suchego, że kocha sport, chce mieć drużynę, ale nie ma pieniędzy, tylko jest takie, powiedzmy, płynne przejście między tematami. A przynajmniej ja tak to widzę. Jeśli uważacie inaczej, to możemy mieć dyskusję. Ja bardzo chętnie usłyszę też, jak wy się odnosicie do takich rzeczy, bo ja też mam jakieś swoje poczucie estetyki w kwestii takich rzeczy, ale to nie znaczy, że musi się przekładać na wszystkich i że to jest jedyna poprawna opcja, także jak chcecie podyskutować i podawać mi jakieś swoje pomysły na różne rzeczy, to ja bardzo chętnie ich wysłucham. Ale dobra, idziemy do babików. Olgierd oczywiście ma to samo, co miał w tym jakby opisie miasta i to samo będzie mieć w swojej biografii, więc już możemy akurat ten segment zabawy pominąć. Ale ja muszę wam powiedzieć, że mi się bardzo podoba dom. Ja lubię takie małe, ale nowoczesne przestrzenie, dlatego ja się w domku Olgierda od razu zakochałam. Jedyna rzecz, tak ja się zawsze muszę trochę przyczepić, to jest to, że troszeczkę nie rozumiem tego, że jakby toaleta dla gości, no bo tu jest jak salon, który wiem, że goście nie korzystają, jest prysznic, a toaleta, którą ma u siebie w sypialni, no nie ma prysznica. Nie wiem jak wy, ale gdybym ja miała prywatną toaletę, to wolałabym mieć w niej prysznic.
Bo po co moim gościom prysznic? A jak już będzie, wiecie, jakaś pani u nas nocować, no to lepiej, żeby chodziła do sypialni, a nie żeby po całym salonie chodziła, tu są okna, jeszcze sąsiady zobaczą, że się puszcza <laughs> Olgierd. I wtedy co? A trzeba wiedzieć, że on ma w czym przebierać. Następna jest rodzina Kotwica. I tutaj już mamy inny opis, ale też od razu uprzedzam, <laughs> takie spoilery, bo już mówię, to przerabiałam, także już chcę powiedzmy jakby szybciej przejść to the point jest to, że tutaj też jest bardzo długie zdanie, które pokażę Wam, jak naprawić. Anastazja uważa, że jej dzieci są wystarczająco duże, by zająć się same sobą. Nie widzi jednak, że przez takie podejście wszystkie domowe obowiązki spadają na Olimpię, która dopiero co stała się nastolatką i chciałaby mieć czas wolny po szkole. No i znowu mamy bardzo długie zdanie, które bardzo łatwo, zastępując właśnie głównie po prostu <laughs> przecinki kropkami, możemy uzyskać. Zaczniemy od tego, że Anastazja uważa, że dzieci są wystarczająco duże. Tu mi się wydaje, że powinien przecinek, ale nie dam sobie ręki uciąć, by zająć się same sobą. I tutaj naprawdę kropka jest dużo, dużo lepsza niż przecinek. Przeczytajmy po prostu to po kolei, żeby to tak usłyszeć. Anastazja uważa, że jej dzieci są wystarczająco duże, by zająć się same sobą. Nie widzi jednak, że przez takie podejście wszystkie domowe obowiązki spadają na Olimpię. Już brzmi lepiej, co nie? Tutaj też można by dać kropkę. Że nie wiem, kropka. Dziewczyna dopiero co stała się nastolatką, chciałaby mieć czas wolny, ale to jest moje zdanie. Ja się przyczepiam do wielu różnych rzeczy, wiele rzeczy mi nie pasuje. Tak jak mówiłam, ja niestety, czy stety, może stety, bądź niestety, mam jakąś już swoją estetykę i no pewne rzeczy po prostu mi bardziej odpowiadają niż inne. Po raz kolejny gra płata mi figle, ale sobie w sobie przypomniałam, też jestem taka mądra, że przecież mam poprzednie nagranie, które mi nie działa, więc <laughs> po prostu użyję tego jako materiał, a ja po prostu będę gadać do różowego tła. Generalnie co mogę powiedzieć, dzieciaki wyglądają fajnie, opisy wiadomo takie same jak tam w historii. A jeśli chodzi o Anastazję, to faktycznie widać, że jej brakuje umiejętności do obecnego poziomu, z czego się troszeczkę właśnie śmiałam w poprzednim nagraniu, w sensie nie z tego, co zrobiła Karla, tylko z samego faktu, że potrzebuje tyle mechaniki jako ktoś, kto jest Jezu, nie trenerem, nie tym, tylko nie oceniaczem, kurde, tylko sędzią. Sędzią na bitwie kapel, basically. I do tego potrzebuje tyle mechaniki, ale no z drugiej strony musisz mieć jakąś wiedzę merytoryczną, żeby oceniać coś innego niż tylko, że o, ładnie śpiewa, tylko tam te głosy i pewnie inne, tak więc załóżmy, że pod mechanikę chodzi nie tylko o mechanikę, tylko też sama w sobie technika, to nie wiem po prostu. A jak ktoś ona faktycznie zna Olafa i są zaprzyjaźnieni, co ma sens, bo no z samych opisów już wynikało, że to dzięki niemu mam pracę. I w sumie zdałam sobie teraz sprawę, że pominęłam stołków. Ups, już miałam właśnie przychodzić do Krawka, miałam takie wait a minute, nie byłam tutaj. A jeśli chodzi o opis, to małżeństwo ma za sobą długie lata bycia razem. Teresa marzy o dziecku, podczas gdy Bogusławowi w głowie tylko lepienie garnków. Czy wydarzy się coś, co zmieni sytuację tej rodziny? I tutaj no to się należy klap, klap, bo no w ogóle swoją drogą poza jest po prostu boska.
Że ten opis w porównaniu do innych jest dużo lepszy moim zdaniem, właśnie przez to, że to nie jest to samo, co dostajemy w opisie miasta i dodatkowo zdania są porozdzielane i nie jest tylko takim... No i tutaj co mogę powiedzieć? Śmiałam się z tego, że na miejscu psa bałabym się spać na poduszce, bo wszystko się rozwali. No i to, że Bogusław właśnie ma dosyć słabą relację miłosną z żoną i no to właśnie można myśleć też po ich tam portrecie, że tak nie bardzo między nimi. Tak jak również to, że możecie zauważyć niewielką różnicę między wideo Karli, w sensie, w którym pokazuję Grapkowice, a tym, co ja mam. Na przykład to, że Tereska ma maks gotowania. No bo to jest właśnie coś, co ja zasugerowałam po obejrzeniu jej wideo, że skoro ona od małego się para gotowaniem, no to pasowałoby, żeby miała już ten maksymalny poziom, no bo zazwyczaj moi Simowie się czymś interesują, którzy zazwyczaj nie zmieniają się w dorosłych, mają maksa, bo to nie jest po prostu trudne. I na koniec Krawek, czyli to, co mamy, koleś z własnym biznesem, który stoi zaraz obok. Jest to dla mnie fajne, ponieważ się ostatnio wciągnęłam w pracę w biznesach, tylko właśnie problem w tym, że ja sama mam dosyć duży problem, żeby przepracować te biznesy. W sensie, żeby je otworzyć, wymyślić, co tam ma być, a jak już jest jakiś zaczęty, to ja się czuję dużo, dużo lepiej niż jak jest tylko, chcę mieć biznes jakiś. Zaczęło się to właśnie od tego, że zaczęłam grać na Wyspach Industrialu i tam ta Kamila Drewno miała swój ciucholąd i się po prostu od tamtego momentu zaczęłam zakochiwać w właśnie własnych takich biznesach już posiadanych. Ale dobra, mamy pana, miałam powiedzieć Romana, ale to Zbysio. I no o Zbysiu wiemy, że chciałby mieć miłość swojego życia i właśnie tutaj, że coś ten tegoż megas mógłby z panią Tereską. I nie wiem właśnie, czy nie podążę tym planem, zobaczymy. I coś, na co no, przyznam się, bo jak widać już tym razem używam, halo, halo, pomacham wam kursorem, używam normalnego footage'u, że tak to ujmę, bo mi się załadowała gra normalnie, to jest to, że psy mają te same biografie, w sensie ich biografia brzmi Mafik i Fafik to bardzo przyjazne psy, jeżeli lubią spędzać czas z Zbysiem. To akurat troszkę mnie ukuło, bo już chyba bym wolała, żeby nawet był ten sam opis, ale chociaż zamienione imiona, a nie po prostu tak wklejone dokładnie to samo do obu. Ale generalnie też bardzo podoba mi się wystrój domku i to, że właśnie jest użyty ten sam set mebli, tych takich wiejskich, może bym powiedziała, że mają takie te fajne, przetarte brzegi i to się tak ładnie wszystko razem komponuje i mi się to akurat mega podoba, jestem po prostu zakochana w tym domku. I generalnie to by było na tyle z przeglądu Grapkowic. Ja, tak jak już mówiłam, przynajmniej tak mi się wydaje, bo już <laughs> teraz nie pamiętam, będę tutaj grać na takiej zasadzie, jak gram na wyspach, że będę wstawiać po prostu update'y z rozgrywki. I dla wszystkich, którzy by odpowiedzieli, że skoro tak strasznie narzekałam na opisy i tak dalej, to czemu chcę tutaj grać, to czemu nie gram w miastach widzów, tam też przecież narzekam na opisy i tak dalej. To jest dlatego, że po prostu mi się miasto podoba, podobają mi się same koncepcje, to, że jest tutaj mało simów, podoba mi się wygląd miasta, a to, że gdzieś tam zdarzają się niedociągnięcia, no to Karla jest najlepszym przykładem na to, jak moje własne miasto jest niedociągnięte, ile tam trzeba było kombinować, żeby to jednak doszło do działalności jakiejkolwiek, w sensie, żeby działało poprawnie. Chcę sobie tutaj grać w spokoju i w spokoju rozgrywać historię. I zupełnie tak jak z tymi miastami, w których już zapowiedziałam, że będę właśnie tak rozgrywać takie updates, no to wiadomo, że te wideo będą się pojawiać raz na jakiś czas i tylko w momencie, kiedy dogram, bo jeśli na przykład będzie tak, że dłużej w jakimś mieście nie będę grać, to zwyczajnie filmików nie będzie. Rozumiemy się? Wszystko ok? Ja Wam dziękuję za lajki, komentarze, za wsparcie ten deal. Oczywiście link do wideo, w którym Karla pokazuje Grapkowice, jak i do jej kanału, jak i do pobrania miasta znajdziecie w opisie. I co ja tam dalej mówiłam? A pewnie do ziemniaczenia. Do ziemniaczenia!
Kiedy życie daje w kość, wzbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>